Ha, ha, ha. No i potwierdziły się moje obawy sprzed kilku tygodni, kiedy to wspominałem, że u Rockstara nie najlepiej idą prace z G T A pięć na pecety. No i właściwie sam nie wiem, z czego tak rżę, bo przecież sam przymierzałem się do tego, aby jeszcze tej jesieni rozwinąć nieco świat przestępczy w Los Santos. A tu pff, taki klops i muszę odłożyć swoje giwery na półkę przynajmniej do dwudziestego siódmego stycznia przyszłego roku, kiedy to już niby na sto procent wersja blaszakowa trafi do sprzedaży. Ale twórcy uspokajają, że ich właściciele nie powinni czuć się rozczarowani. Wszak gra nie ma być zwykłym portem z P S trzy lub Xboxa trzysta sześćdziesiąt, gdyż obiecują oni więcej pojazdów, aktywności, zwierząt, prostytutek, jeszcze więcej samochodów i przynajmniej trzy dodatkowe stripteaserki oraz tona kokainy, czy tam nowych liści na drzewach. Warto jednak nadmienić, że bez problemu będzie można transferować nasze dotychczasowe postacie, a tegoroczna premiera na Next Geny nie została przesunięta. No ale skoro w wersji na P C ma się dziać więcej, to ja poczekam. Okej, ale wystarczy już tej wstępnej dygresji, bo przecież przybyliście tu głównie dla naszego zestawienia najciekawszych naszym zdaniem wieści ze świata technologii. A chyba nie było większego wydarzenia niż konferencja Apple, to znaczy oczekiwania były ogromne, no i poniekąd zostały spełnione, bo prowadzący nie przechwalali się na samym początku zbyt długo, tylko od razu pokazali to, po co wszyscy tam przyszli, czyli nowego iPhone'a, znaczy się dwóch iPhone'ów. Ale to, jaki wygląd samego sprzętu, nie był żadnym zaskoczeniem, bo potwierdzone zostały w zasadzie wszystkie plotki. No, prócz wodoodporności oraz szafirowego szkła. Tak oto mamy dwa nowe modele, gdzie pierwszy to standardowy model iPhone sześć, a drugi to jednocześnie pierwszy phablet Apple'a o nazwie iPhone sześć Plus. Podstawowa słuchawka rozrosła się do czterech i siedem dziesiątych cala, natomiast wariant Plus oferuje już pięcio i pół calowy wyświetlacz. Oba pracować będą na systemie iOS osiem i zadebiutują w wybranych rynkach już dziewiętnastego września. No i co tu dużo mówić, Polska się do nich nie zalicza, ale producent uspokaja, że wyrobi się z ich premierą u nas jeszcze w tym roku. Fiu. Oczywiście, jak to u firmy z Cupertino bywa, specyfikacja została zaserwowana w nieco enigmatyczny sposób, ale wiemy już, że mniejszy model otrzyma panel Retina H D o rozdzielczości tysiąc trzysta trzydzieści cztery na siedemset pięćdziesiąt pikseli, zaś większy wyświetli obraz już Full H D. No i co ciekawe, oba chronione są wzmacnianym jonowo szkłem. Cokolwiek to ma oznaczać, ale pewnie jest to super hiperowe. Dziś na topie są smukłe sylwetki, to też smartfon ma grubość sześć i dziewięć dziesiątych milimetra, a większy braciszek ma tylko o dwie dziesiąte większy rozmiar. Ale producent chyba nie brał pod uwagę wystającej nieco optyki aparatu. A tu mówimy o matrycy osiem megapikseli z tą różnicą, że phablet może poszczycić się optyczną stabilizacją, która jednakże okazuje się całkowicie zbędna, bo jak twierdzi Apple, w mniejszym modelu użyto cyfrową stabilizację, która daje identyczne efekty. A no to ja czegoś nie rozumiem.
Więc czego w większym modelu tego nie dali, skoro to takie super rozwiązanie? Hmm... Mniejsza o to. Oba aparaty są w stanie nagrywać wideo w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p przy trzydziestu lub sześćdziesięciu klatkach na sekundę, ale otrzymały także tryb slow motion umożliwiający uzyskanie nawet sto dwadzieścia lub dwieście czterdzieści klatek. Jeśli chodzi o serce sprzętów, to oba korzystają z sześćdziesięcioczterobitowego procesora A osiem wyprodukowanego w dwudziestonanometrowym procesie technologicznym, który zapewniać ma dwudziestoprocentowo wydajniejsze C P U oraz pięćdziesięcioprocentowe wydajniejsze G P U w stosunku do poprzedniego. Dodatkowo wspomagany jest on przez koprocesor M osiem, który odpowiada za śledzenie naszych sportowo-zdrowych aktywności. Apple także dotarł do roku dwa tysiące dwunastego, bo uświadomił sobie nareszcie, że istnieje coś takiego jak N F C i od teraz iPhony będą umożliwiały dokonywanie płatności bezdotykowych i to chyba największa rewolucja w słuchawce Apple. Dlatego też nikogo nie powinno dziwić, że za mniejszy model chcą siedemset euro, a większy kosztuje o sto euro więcej. Oczywiście cena ta dotyczy modeli szesnastogigabajtowych. Za sześćdziesięciocztero lub studwudziestoośmiogigabajtowy trzeba doliczyć odpowiednio sto i dwieście euro. Uuu, cztery klocki za phablet. Grubo. Niemniej jednak dużo więcej emocji wzbudziła kolejna zapowiedź, która choć gdzieś pojawiła się w domysłach, to jednak finalnie była zaskoczeniem. A chodzi o ich pierwsze urządzenie typu wearable, czyli Apple Watch. Osobiście jakoś jeszcze nie fascynują mnie tego typu urządzenia, bo nie spełniają one moich oczekiwań, ale powiem wam szczerze, że design zaproponowany przez giganta z Cupertino zupełnie do mnie nie przemawia i wygląda trochę jak błąd w sztuce projektowania. No ale to tylko moja opinia i nie musicie się z nią zgadzać. A to, co z pewnością zasługuje na uznanie, to spora dowolność konfiguracji, gdyż smartwatch będzie dostępny w wielu kolorach, w tym w wersji pozłacanej, a całość dopełnią różne paski metalowe i skórzane. Ale to nie wszystko, bo Watch będzie oferowany w dwóch rozmiarach, ale nie wiemy konkretnie w jakich. Plusem jest także wykorzystanie stali nierdzewnej jako budulca koperty, a wyświetlacz będzie chroniony szkłem szafirowym. Co ważne jednak jest w tym urządzeniu to interfejs, bowiem kluczową rolę odgrywa tu pokrętło umiejscowione na jego boku, które poprzez obracanie pozwala na przykład na zoomowanie mapy czy przewijanie strony do góry i w dół. Jednak jak podkreśla producent, mechanizm i zastosowanie zależy od aplikacji. Oprócz tego nawigować możemy również poprzez przejeżdżanie palcem wokół wyświetlacza. Ten jest czuły na nacisk, co oznacza, że będzie w stanie wykryć różnicę pomiędzy naciśnięciem lub stuknięciem. Jeśli chodzi o ładowanie, to zegarek wykorzystywać będzie bezprzewodową technologię MagSafe, ale niestety Apple milczy w sprawie żywotności baterii i raczej nie ma co liczyć na cuda, bo Tim Cook wspominał coś o codziennym ładowaniu w nocy. Oprócz tego sprzęt wyposażono w liczne sensory, które monitorują pracę naszego serca oraz postępy fitnessowe. Akcelerometr odpowiada za kontrolowanie naszej prędkości, natomiast G P S w telefonie pozwoli określić nam, gdzie biegniemy. No jak weźmiemy to wszystko tak do kupy, to brzmi fajnie, prawda?
No to teraz przygaszę wasz entuzjazm. Otóż Apple za ten zegarek krzyczy sobie trzysta czterdzieści dziewięć euro. Co, dalej patrzycie na sprawę z wielkim entuzjazmem? Okej, sami tego chcieliście. Otóż jak się okazuje, Apple Watch jest całkowicie bezużyteczny, jeśli nie będziemy mieć ze sobą iPhone'a. Dla mnie to krzyżyk na drogę, ale to dopiero na początku przyszłego roku, kiedy ma trafić do sprzedaży. No to Apple zdominowało nam wideo newsy, ale chyba znajdę jeszcze nieco sił, aby powiedzieć wam o innych rzeczach, jak choćby o tym, że ostatnie sukcesy Lenovo na rynku mobilnym zaostrzyły apetyt tego chińskiego giganta, który zamierza dokonać sporej ekspansji na rynku europejskim. Bo choć smartfony Lenovo można już dostać w Czechach i Rumunii, to firma planuje do końca września, a najpóźniej na początku października wkroczyć także do Bułgarii, Węgier, Słowacji, Grecji i Turcji. Ale nas bardziej będzie interesowała ich druga faza wielkiego podboju, która zakłada wprowadzenie do sprzedaży Chińczyków w Polsce, Chorwacji i Słowenii. A ma to nastąpić w listopadzie lub na początku grudnia. No ale do tego czasu czasami ciężko jest wstrzymać się z zakupem smartfona, dlatego jeśli nie wiecie, jakiego nabyć, to proponuję wam zapoznać się z naszym poradnikiem, gdzie podpowiemy wam, co jest warte uwagi w przedziale cenowym od pięciuset złotych do blisko trzech tysięcy. I co ciekawe, w tym zestawieniu znajdziecie jeszcze Nokia Lumie. I być może to ostatnia okazja na załapanie się na tego typu sprzęt, bo jak się okazuje, Microsoft jeszcze w tym roku, w sezonie świątecznym, zamierza całkowicie zrezygnować z marki Nokia. Nie wiemy jednak, czy zostanie ona zastąpiona logo Microsoftu, czy też firma zdecyduje się na sygnowanie słuchawek zwyczajnie jako Lumia, bez żadnego przedrostka. To jednak nie jedyne zmiany płynące z Redmond, bowiem firma pragnie także ujednolicenia w systemach, a co za tym idzie, chcą oni zakończyć sygnowanie systemu na urządzenia mobilne jako Windows Phone, który zostanie zastąpiony po prostu Windowsem. A skoro o nim mowa, to w sieci pojawiły się nowe screeny oraz materiały wideo przedstawiające nadchodzącego Windowsa dziewięć, w których to możemy dostrzec między innymi nowe menu Start, pasek zadań oraz ikonkę wyszukiwań. Warto jednak mieć na uwadze, że materiały te najpewniej nie przedstawiają finalnej wersji systemu i do czasu premiery spodziewać można się jeszcze licznych zmian. Ale jakiś zarys już jest i nie wygląda to najgorzej. Qualcomm praktycznie zdominował rynek swoimi mobilnymi procesorami, ale nie zamierza zwalniać tempa i zapowiedział nowy układ przeznaczony do budżetowych urządzeń. Mowa tu o procesorze Snapdragon dwieście dziesięć, który zastąpić ma obecny na rynku Snapdragon dwieście i w porównaniu do niego ma oferować wydajniejsze G P U, możliwość nagrywania i odtwarzania wideo w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p oraz wsparcie dla łączności L T E. Dzięki niemu możemy spodziewać się w połowie przyszłego roku pierwszych telefonów z obsługą L T E w cenie poniżej stu dolarów, co jest moim zdaniem dobrą informacją.
Dell postanowił zaprezentować swój najnowszy tablet na Androidzie, który, jak podaje amerykański producent, przejmie koronę najcieńszego na rynku, a to za sprawą profilu mierzącego zaledwie sześć milimetrów grubości. Dell Venue osiem siedem tysięcy pochwalić się będzie mógł jednak również kilkoma innymi kwestiami, bowiem urządzenie otrzyma wyświetlacz O L E D o przekątnej osiem i cztery dziesiąte cala, oferującego rozdzielczość aż dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset pikseli. Do tego jego sercem będzie procesor Atom Z trzy tysiące pięćset serii Moorefield i jednocześnie jako pierwszy na świecie otrzyma wsparcie dla intelowskiego RealSense, które za sprawą trójwymiarowej kamerki i specjalnego oprogramowania pozwoli na obsługę gestów trzy D, podobnych do tych znanych z Leap Motion czy Kinecta od Microsoftu. Oznacza to, że RealSense umożliwi interakcję z tabletem czy komputerem bez potrzeby jego dotykania. Co więcej jednak, sama kamera będzie posiadała opcje podobne do tego, jakie oferuje smartfon H T C One M osiem, gdzie możemy dowolnie ustawiać punkt ostrości na wykonanym już zdjęciu. No, muszę przyznać, że to tablet, który może zamieszać na rynku, a ma tego dokonać i jeszcze w tym roku, tylko nie wiemy za ile. W ubiegłym miesiącu L G zapowiedziało swoje pierwsze zakrzywione telewizory O L E D cztery K skierowane do osób, które nie lubią kompromisów w zakresie kontrastu i rozdzielczości. A teraz wiemy już, ile mają kosztować i tak oto sześćdziesięciopięciocalowy model wyceniony został na równe dziesięć tysięcy dolarów. Jednakże dość mocno cena idzie w górę, jeśli zapragniemy posiadania siedemdziesięciosiedmiocalowego krzywusa, który kosztuje jedynie dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Ale to i tak nic w porównaniu do stupięciocalowego giganta, gdzie musimy zapłacić około dziewięćset pięćdziesiąt dwa dolary za każdy cal, a to daje nam bagatela sto tysięcy zielonych. No ale rynek zapewne za parę miesięcy zrewiduje te ceny. Premiera GeForce'a G T X dziewięćset siedemdziesiąt coraz bliżej, więc na jego temat w sieci pojawia się dużo informacji. I tak w zeszłym tygodniu mogliśmy zobaczyć pierwsze zdjęcia modelu przygotowanego przez firmę Galaxy oraz jego referencyjnej wersji. Jak się okazuje, karta chłodzona jest przez dwa wentylatory, spory radiator oraz cztery niklowane rurki cieplne, a całość dopełnia backplate. To, co znajdziemy pod nim, to układ G M dwieście cztery z tysiąc sześćset sześćdziesięcioma czteroma rdzeniami CUDA, stu trzydziestoma ośmioma jednostkami T M U i trzydziestoma dwoma R O P. Ponadto znajdziemy tu dwustupięćdziesięciosześciobitową magistralę obsługującą cztery gigabajty pamięci G D D R pięć o częstotliwości taktowania siedem tysięcy dwanaście megaherców. Jeśli zaś chodzi o zasilanie, to w referencyjnym modelu dostrzec możemy kombinację gniazd sześć plus sześć, zaś model od Galaxy wykorzystuje kombinację sześć plus osiem pinów. A jak to się sprawuje? No całkiem nieźle, bo w trzy D Mark trzynaście Extreme Preset uzyskał wynik X trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt trzy punkty.
Niestety nie poznaliśmy jej ceny, ale za to wiemy, ile za swojego G T X dziewięćset siedemdziesiąt chce Zotac, który wspomina o cenie startowej wynoszącej trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Ale dziewiętnastego września oficjalna premiera, więc już wtedy wszystko będzie jasne. Okej, to co, kończymy? Ale tak zwyczajnie jakoś nie wypada. Więc uprzedzę was, bo może nie jesteście świadomi, albowiem do sieci wyciekła lista zawierająca niemal pięć milionów loginów oraz haseł do kont Google. Jednakże nie będę rozwodził się na ten temat, zwyczajnie odsyłam was do naszego serwisu fraz P C kropka p l, gdzie dokładnie dowiecie się, co z czym się je oraz jak sprawdzić, czy nasze loginy znajdują się na liście. Ale jak coś, to i tak warto zawsze włączyć dwuskładnikowe uwierzytelnianie, co by wasze nagie fotki nie trafiły do fappeningu. No i tą przestrogą żegnam się z wami. To do miłego. Aha, no tak, recenzja Galaxy S pięć. Będzie lada moment. Miałem troszeczkę poślizgu, ale już się wyrobiłem, więc spokojnie, spokojnie, nad wszystkim panujemy. Do usłyszenia.